Będziemy dzisiaj gotowali w kociołku myśliwskim pyszną fasolkę po bretońsku.
Będziemy uskuteczniać narodowy sport Polaków, morsowanie. Ja zrobię to po raz pierwszy. Rozdziewiczę się pod kontrolą Wojtka, który jest już doświadczony w tym temacie.
Także jedzenie, morsowanie, helikoptery, wszystko na odcinku.
Lepiej być nie może. Zapraszamy.
Zaprzęgnę mojego gościa do pomocy, także Hugon, to co dzisiaj będziemy potrzebowali do naszej fasolki, to jest kiełbasa polska surowa, już pokrojona, do tego boczek, tylko nie za gruby, nie, żebyście nie podlali. Mamy paprykę i nasze narodowe złoto, jest cebula, jest cebula. Dobra, Hugon, to co, bierzemy po mięsku i sypiemy do naszego kotła. I zobacz, no i co musimy teraz zrobić? To się troszkę przypali, Hugon, dosłownie.
Dobra.
No color, no taste, czyli potrzebujemy, aby nasze mięso nabrało po prostu koloru, zrumieniło się albo przypaliło. Wtedy damy warzywa, cebulę i paprykę. Kurde, palę się chyba nie. Damy warzywa, a na końcu wjedzie fasolka i sos pomidorowy, będą przyprawy i pasuje. Tak na szybko.
Dobra. Ja ci w pełni ufam, nic nie wiem o gotowaniu, ale wiem o jedzeniu, więc wiesz, ty gotujesz, ja jem. Tak się podzielimy.
Dobra, pasuje, pasuje.
Gaz zwiększyć, zmniejszyć, jest dobry ogień.
Ta nasza indukcja ma dobry gaz, jak sam zauważyłeś.
<laughs> No właśnie nie wiem, czy podkręcić, czy zmniejszyć, jak to robimy.
Nie wiem, za czym przykryjemy, słuchaj. Ale posz, walnął jak matka z liścia.
Jest dobrze, ja w ogóle jestem pod pełnym wrażeniem tego, skąd masz, wiesz, taki żeliwny ten kocioł do gotowania.
Słuchaj, powiedział, powiedziałbym tobie, że wiele się nastarałem i mam prawdziwego kowala, który dla Gryffindoru miecze rzeźbił. Prawda jest taka, że kupiłem go w Leroy.
Specjalnie pod odcinek, rozumiem.
Dokładnie. No to jest drugi raz, jak go używamy, ale to jest internet, wiecie o co chodzi, także zapraszamy na odcinki z kociołkowania. Na naszym kanale są jeszcze inne odcinki. Hugon, no przed nami będzie grande finale, niekoniecznie jedzenie, ale będzie to morsowanie. Jak się czujesz z tym?
Słuchaj, ja jestem przerażony, ucieszony, podniecony naraz, nie? Jakby, wiesz, takie spektrum całej emocji.
Dobra.
No i przede wszystkim jestem ciekaw, jak będzie wyglądało temperatur, mierzenie temperatury wody swoim ciałem, nie? Jak bardzo przerażające i straszne to będzie, a może właśnie niekoniecznie.
Słuchaj, nie wiem jak ty, jak wyjeżdżałem z domu miałem minus siedem, rano niby było minus dwa.
W wietrze to bym powiedział, że z minus trzynaście pewnie, coś takiego, nie?
No, no, no dokładnie tak, dokładnie tak, także na pewno będzie nam rzeźko.
Odczuwalne.
Mam nadzieję, że ta strawa nas trochę pobudzi i się przyda.
Tak, że będzie nas ogrzewała po, bo na pewno będziemy mieć małe problemy, nie? Jak wyjdziemy z tej wody.
Ma, <laughs> dokładnie tak. Ja ci może wręczę różdżkę.
O, let's go, let's do it.
Zamieszasz. Tak po prostu.
Yy, Alohomora, tak?
Tak, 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 chamsko po prostu mieszasz.
A potem jakaś ta cebulka będzie miała się zeszklić, cokolwiek.
Tak, tak, tak. Ona też się miała, musi się przyjarać.
Ale jest piękny dźwięk, czy to słyszysz, ten takie, takie jak, wiesz, jak ten tłuszczyk, nie? Jak to skwierczy, no.
No jest.
Czy to jest danie, powiedz mi, Wojtek, które można, yy, wiesz, przed randką na przykład jeść? Czy byś polecał? Czy to jest danie, wiesz, na przykład takie walentynkowe, że robisz?
Słuchaj, powiedziałbym, że może być bombowo albo niespodziewanie, <laughs> albo że atmosfera może się po prostu zagęścić.
O, no to nie, nie, nie brzmi to zachęcająco, biorąc pod uwagę moje dzisiejsze plany.
Ale nasza fasolka, słuchaj, jest wege. Najważniejsze, ta fasolka nie miała matki. Także nie martwcie się, to wszystko jest bezpieczne.
Wyłączając kiełbasy i boczek, to jest w pełni yy, danie wege.
W pełni, wegań-, w pełni wegańska potrawa to jest.
Tak.
Kiełbasa i boczek się smażą, ale są też ważniejsze okoliczności dnia dzisiejszego, bo Hugon to postać nie byle jaka, zajmuje się męskim lifestylem. Gdybyś Hugon powiedzieć, skąd taki pomysł na kanał i jak to się u ciebie wzięło?
Yy. Zgadza się. No słuchajcie, jest kilka wersji tej historii, może powiem taką y, bardziej tą, którą opowiadam publicznie, to znaczy wiem, że mężczyźni czasem, czasem potrzebują pomocy, jak się ubrać, jak ułożyć włosy, jak, y, jaki zegarek nosić na jaką sytuację i tak dalej. Jak chcecie wyglądać tak dobrze jak Wojtek, tak stylowo, ubierać się, wiecie, tak elegancko, y, no to zapraszam serdecznie na mój kanał, chętnie wam udzielę tam jakichś porad. Słuchajcie, ja sobie grzeję tutaj przy tym ogniu trochę stópki, ale już myślę o zimnie, które zaraz mnie czeka, jak będziemy wchodzić do wody. No i ty, Wojtas, słuchaj, już trzeci, drugi albo trzeci sezon morsujesz, jakby w ogóle wiesz, skąd to się u ciebie wzięło i co, co, co daje.
Słuchaj, po prostu pewnego dnia wstałem i mówię, kurczę, może będę prekursorem czegoś. I mówię, jak Gutenberg nie będę, maszyny do pisania nie wymyślę, zacznę morsować.
Ta.
Zadzwoniłem po mojego kumpla, mówię, ty słuchaj, a gdyby tak zacząć morsować? I wtedy ja im wszystkim mówię, idziemy na morsy. No i słuchaj, w ten sposób właśnie zostałem prekursorem polskiego morsingu. Także Artur od nas tak naprawdę się uczy.
O kurwa. On jest nienormalny? A ja już się wystraszyłam.
Cieszę się, że możemy razem dzisiaj, Hugon, działać.
Ale, za, ale zaczekaj, no to jaka to była nauka, czy wy uczycie skakać tak, wiesz, do wody pod lód?
Nie, my uczymy, aby wszystko robić z głową, bezpiecznie przede wszystkim, zważać na własne możliwości, robić najlepiej w grupie, w terenie, w którym wiemy, gdzie morsujemy, wiemy z kim i jeżeli co najważniejsze, jeżeli nie czujesz się w wodzie, bądź jest ci po prostu zwyczajnie za zimno, trzęsiesz się za bardzo, wyjdź z tej wody. To nie są zawody, chodzi o to, aby to wszystko robić bezpiecznie, z głową. To ma być zabawa i regeneracja dla ciała, a nie szpan albo jakieś zagrożenie.
Tak więc mądra rada, z której możecie skorzystać, którą dostaliście w programie kulinarnym.
Przede wszystkim bezpieczeństwo i rozwaga i wspólne morsowanie. Myślę, że to jeden z takich kluczy do wspólnego bezpieczeństwa w morsowaniu.
Się przypieka, widać.
Nie chcę za bardzo, bo nie wziąłem oleju. Dobra, Hugon, wsypiemy teraz tak.
Tonek.
Pa- papryka i cebulka.
Mm.
O, jak fajnie, bo jest olej w niej. Wy tego nie wiecie, ale ja dałem trochę oleju do, do cebuli wcześniej.
Zaraz, bo
Ważnym elementem jest przecier pomidorowy. My użyliśmy jakiegoś taniego z Biedronki, natomiast jego sekretem będzie przyjaranie go, naprawdę. No dalej! No, jakaś tam taką. I Hugo, gdybyś był uprzejmy po prostu zamieszać.
powrotem.
Dobra, słuchajcie, teraz będziemy musieli dać yy, przecier pomidorowy jeszcze w płynie. Poszło!
Spodnie! <laughs> I kamera, i operator, i spodnie.
O kurde tej. Są ranni?
Ma, ma, ta, dwie osoby krwawią na planie.
No, słuchajcie, takie ma być grubo, jest, jest, jest gotowanie. Dodajemy papryki ostrej, kamis, weź nas pod uwagę.
Ale ile tej papryki? Pełno, tak? Wszystko wrzucasz, czy to połowę?
Nie wiem, sporo wrzuciłem, sporo. Ja, wrzu- ja robię, słuchaj, moje przepisy są na oko i jakoś tam nie, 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 nie patyczkuję się za bardzo, ci powiem szczerze. Niech ludzie wiedzą, że nas stać, Hugon, rozumiesz?
Proszę cię. Ta, taki obiad, wiesz, codziennie mogę wszystkim fundować.
Dodaję majeranku, pa jak się sypie. Trochę pietruszki. Musi być trochę witaminki, nie?
Z folią wrzucasz, tak?
Nie, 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 tym razem bez.
Pokrojone na pieńku, prawdziwie polowe warunki. Niczego nie udajemy, to nie jest magia telewizji, to jest po prostu życie. Czy to mamy finito? Czy to już sobie można teraz dojść tutaj, wiesz, jakby we własnym sosie, nie wiem, odparować coś?
Hugon, to ma, tak, to ma dojść i przejść. Zaraz go jeszcze dosypię pieprzu. E, mamy w kulkach, także go zmłotkujemy i będzie koniec. Powiem wam, że Hugon prowadzi blok męski, a tutaj się całkiem dobrze spisuje. Stylowa odpowiednia, zaangażowanie jest, ładnie miesza, no podoba mi się, naprawdę gość.
Powiem tak, staram się stanąć na wysokości zadania, które mi tutaj wyznaczyłeś. Nie mogę być, wiesz, o wiele gorszy od ciebie, a przynajmniej nie chcę, bo będzie siara potem na dzielni.
Okej, dobrze.
Powiedzą, no jak, Hugon, poszedłeś do wojska, do programu i nic nie powiedziałeś mądrego albo chociażby śmiesznego?
Ale nie, fajnie to wygląda, naprawdę jestem ciekaw, co z tego zaraz wyniknie. No niby dobrze wygląda. Może, może...
Nie, moim zdaniem wygląda wspaniale. Jakby to, i to mówię nieironicznie, moim zdaniem to naprawdę wygląda dobrze.
No.
Słuchajcie, jeszcze nigdy nie zrobiłem sobie dania, które wyglądałoby tak smacznie. Nie wiem, czy to dobrze o mnie świadczy, ale, <laughs> ale może świadczy dobrze o tobie.
Za dużo majeranku.
Nie, to zabierzmy trochę.
Aha.
To jak za dużo, to musimy wybrać to, co za dużo.
To musimy, musimy trochę wybrać. Słuchajcie, konkurs.
No.
Szukamy na wodziankę, na majerankę. Potrzebujemy kobiety, która pomoże nam wybrać majeranek z tego dania.
Majeranek z tego dania.
Dobra, więc słuchajcie, będziemy teraz ten piecyk ściągać na bok, yy, szykować się do morsowania, a to będzie jakby sobie, wiesz, dochodziło, brało ciepło od tego żeliwnego yy, kotła i grzało się czekając na nas.
Dokładnie, czyli t-, t-, y, gotowanie na tyle, bierzemy się teraz za szybką rozgrzewkę i do wody, a potem bierzemy się za konsumowanie. Dawaj Hugon, lecimy.
Let's go.
Okej, o. Jest okej, Hugon. O kurwa.
Poplułem.
Hugon, gościu! Jak wrażenia, Hugon?
Jest mega zimno. No, muszę uspokoić oddech, ale...
Dobra. Hugon, pierwsze co, słuchajcie, pierwsze trzydzieści sekund jest naprawdę zimno. Uspokajam oddech, tak?
Znaczy w sumie jak tak pomyślę, to w domu czasem mam chłodniejszą wodę, jak nie nagrzejemy w piecu, więc...
Jak ponoć, ponoć w Łodzi mają zimno, jak rachunków już zapłacą, ale hej. O kurde.
Powiem tak, jest inaczej niż się spodziewałem. Myślałem, że będzie trochę gorzej.
Byłoby cieplej, gdyby więcej dzieci było.
<laughs> Dlaczego?
To, to duże stężenie uryny, ale...
O nie. W każdym razie cieszę się, że to zrobiłem. I teraz czuję,
Dzięki, Hugo, cieszę się, że weszliśmy, no.
tak bez zastanowienia, bez przemyślenia, czuję, że to jest w ogóle dobra taktyka na życie, nie? Nie zastanawiać się za dużo, tylko go for it.
No ja powiem szczerze, że jak pierwszy raz chodziłem, to wszedłem do kolan i uciekłem. Drugi raz wszedłem do pasa i uciekłem. Po prostu, wiesz, zastanawiałem się, czaiłem się, a jak po prostu od razu wchodzisz, to jest zupełnie inna bajka, nie?
Nie, no to ja miałem bardziej tak, widzę, że ty idziesz, ja mówię, no...
Hugon, do miniaturki próbujemy jakieś zdjęcie? Chyba tak. Ile siedzimy?
No ja czuję, że jest dziesięć minut dobre już, no. <laughs> O nie. W każdym razie, słuchajcie, to co jest dobre, to że czeka na nas ciepły kociołek.
Tak, zaraz będziemy testowali to, co razem zrobiliśmy.
Ta, to co udało nam się upichcić, ugotować, yy, będzie nas ogrzewać. I mamy jeszcze helikopter, może pokaż helikopter.
Patrzcie to, słuchajcie, bogactwo jest tutaj! Dobra. Kończymy, lecimy? Chyba tak. Dobra, wszyscy, słuchajcie, wszyscy nasi znajomi muszą wiedzieć, co zrobiliśmy, bo nie będzie.
Eee, morsowane było, łapka w górę, subskrypcja, komentarz, nawet dwa albo trzy, no bo to jedno, zakładajcie nowe konta, żeby dawać łapkę w górę.
Dajecie. Elo, dzięki! No, słuchaj, może coś takiego spróbujemy, jak to, bo nigdy tak jeszcze nie robiłem. Dobra.
Hugon, jak wrażenia po morsowaniu?
No więc było, to były dwie najdłuższe minuty mojego życia, ale było lepiej niż się spodziewałem. Trochę nie czuję stóp, trochę nie czuję skóry, ciała, ale było naprawdę spoko i polecam.
Powiem wam, że jestem pod wielkim wrażeniem Hugona, bo jak powiedział, tak zrobił. Zero zająknięcia, po prostu wszedł jak kuna.
No jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, ale powiedzmy B teraz posiłkowi, no grande finale.
Oto Hugon, grande finale działamy. Zapraszam Hugon, ja to wypor wyporcjuję.
Miseczka numer uno.
Jeden, proszę patrzcie to, jak ładnie paruje. Tutaj jest jedna.
Dwie takie chochelki, myślę, że ze spokojem. Mamy to?
Mamy, jest to, mamy to, jest jedna, dobra, postaw oczywiście Hugon.
Mm. Sekundo miseczka, albo drugie primo.
Ale naprawdę, słuchajcie, na, te kociołki to jest fajna zabawa razem robić, bo zobaczcie, taka atmosfera.
O!
Musi być witaminka.
Dodajemy, żeby jeszcze wyglądało, bo to musi wyglądać, nie tylko smakować.
Smakować. To co próbuję? Można zgrzeje?
Wybitne, proszę Państwa, wybitne.
Mm, jest gorąco, jest ostre. Ta papryka robi swoje z, z tym, z pieprzem.
Mua.
Słuchajcie, fasolka w kociołku myśliwskim, morsowanie, kumple, moda męska. To się dzieje na naszych odcinkach. Zapras- Zapraszamy do Hugona, zapraszamy do Wojtasa.
Lepiej być nie może.
Dajcie suby, dajcie lajka. Dzięki, że jesteście. Cześć!